Niedziela, 21 lipca. <clears throat> Witajcie. Dzisiaj troszkę inny odcinek. Ja już do siebie doszedłem. Ataki były na mnie, ale dzisiaj jest odcinek o tym, jak zrobić wahadełko, które się nie myli. No i będzie to bardzo proste, co odkryłem, tylko nie każdy może to zastosować. Okazuje się, że bardzo dobrym narzędziem do badania jako wahadełkiem są rośliny. Ja coś takiego teraz używam, to jest trawka. Zwykła trawka, nie ta marihuana, trawka, zwykła trawka, którą ściąłem, rozdwoiłem końcówkę, tu zostawiłem bardzo wąskie takie małe włókienko na końcu i trzymam za to i to mi działa jako wahadełko piękne, ta trawka. I teraz muszę zaznaczyć, że nie każdemu to będzie chodziło, dlatego że to jest kwestia tego, w jakim stopniu odzyskaliście swoją duszę. Jeżeli nikt nie walczy, ktoś nie walczył o swoją duszę, nie jeździł tak jak ja samochodem, nie zbierał jej fragmentów porozbieranych <clears throat> przez gnidy, no to niestety, ale nie ma tej mocy. I takich osób jak ja jest w tej chwili na ziemi około 50, które mogą stosować tego typu trawki. Ale możecie wybrać sobie inne, cięższe, na przykład takie jak to, roślinkę z taką końcóweczką. Najlepsze są chwasty. Chwasty się okazuje są bardzo pożyteczne. To są rośliny, które chronią pola, chronią inne rośliny i dlatego jako wahadełko się sprawdzą znakomicie. Przy czym, dlaczego ja stosuję taką trawkę małą? Ta trawka jest niewykrywalna przez gnidy. Tego typu trawka. Te już są wykrywalne i taką można pracować około 2-3 godzin, góra 3 godzin, taką jak ta, i trzeba ją wyrzucić. A to mogę pracować cały dzień, 11. Poza tym tego typu rośliny oni mogą praktycznie w całości zneutralizować. Tak, mamy do czynienia z taką cywilizacją techniczną, tak wysoko rozwiniętą, że potrafią neutralizować, jeżeli chodzi o wahadełka, całe rośliny. Dlatego nie stosuję w tej chwili nanowahadełek, ponieważ zostały w większości zneutralizowane. No i wskazania będą niezbyt wiarygodne, bo tak ciężko się je robi. A oczywiście można byłoby zrobić takie wahadełko, które nie było pokazywane i można nie popracować, ale oni też prędzej czy później się domyślą, jeżeli o to chodzi. Działają z niższego poziomu, niższy poziom potrafi to wykryć. Co można jeszcze zrobić, jeżeli macie zwykłe wahadełko i dalej chcecie pracować tym zwykłym wahadełkiem? Zróbcie sobie taką konstrukcję. Nity aluminiowe, tu rurka aluminiowa. Można przez tą rurkę puścić sznureczek u góry, zaczepić, dołem wyprowadzić nitkę, tu mi się urwało i przyczepić do końca wahadełko. Będzie to o wiele bardziej skuteczne, będzie odprowadzało złą energię, nie będzie ta energia na was wpływała.
I na pewno się wskazania poprawią. Ja tu stosowałem pestkę na końcu. Też bardzo dobre wahadełko, pestka z takim odprowadzeniem. Trudno to w ogóle jest zakłócić. No i pod spodem powinno być coś czarnego. Pod kartką papieru powinno coś czarnego. Dobrze, jakby był odpromiennik pod spodem jeszcze w postaci na przykład gwiazdy Dawida z aluminium zrobionej, no ale tego akurat nie mam, nie mam potrzeby. Co jeszcze stosuję tutaj, żeby to wszystko zabezpieczyć bardziej, to jest nanowodę. Nanowodę, którą rozpryskuję delikatnie na tarczy, na swoich rękach, na wahadełku i mogę po prostu pracować. Będę pracował teraz tą trawką i pokażę Wam kilka ciekawych wskazań. Oczywiście kolejne odcinki będą w następnej kolejności się szykują, będziemy badać wiele rzeczy. Mamy tą trawkę i zapytamy się, w jaki... Tutaj taką planszę zrobiłem porównawczą. To jest taka prosta plansza, nie potrzebuję nic innego, żeby wiedzieć mniej więcej to, co potrzebuję wiedzieć. Zapytamy się, w jakim stopniu, ile zer na końcu bardziej jest takie wahadełko odporne na zakłócenia niż najlepsze miedziane dostępne, najlepsze dostępne na rynku, po prostu nawet kryształowe. Pokazuje mi 6 zer na końcu, 10 do 6. Czyli milion razy lepsze jest niż takie wahadełko. A spryskane nanowodą dodaję jeszcze, tu jest mnożnik, pomnóżmy sobie to wszystko przez 100 i pokazuje mi jeszcze dodatkowo 2 zera przynajmniej. Czyli ta nanowoda też wpłynęła bardzo na wskazania. I pytam się, o ile zer to wahadełko jest bardziej odporne niż najmocniejsze zakłócenia, jakie są zaprogramowane przez urządzenia gnidy. Nazywam ich gnidami, wiemy, o kogo chodzi. Z uwagi na to, żeby YouTube nie zablokował tego kanału. Jesteśmy mocniejsi w tej chwili o około ponad 5 zer niż to, co oni mogą zrobić, także nawet się nie musimy martwić tą nanowodą. Taka, jak widzicie sami, to pięknie chodzi, no ale to mówię, nie każdemu to będzie chodziło. W większości z Was być może będą chodziły tego typu rośliny. I próbujcie sobie potwierdzić to, co ja mówię. Co to jest wahadełko? Wahadełko to jest dostęp do waszej duszy, do innych dusz w pobliżu, a także do kroniki Akaszy, do komputera z interfejsem skalarnym, przy czym teraz to jest bardzo zakłócone. Są kopie tego, ja mam dostęp do kopii, więc wiele rzeczy mogę sprawdzać, ale to też nie jest zbyt dokładne. Jeżeli chodzi o komputer skalarny, zakłócenia są na poziomie <clears throat> 25 razy przekraczających nawet wskazania tego wahadełka. Także kronika Akaszy dla nas jest praktycznie niedostępna, chyba że się podjedzie pobliże miejsca, gdzie jest interfejs. Ja wiem, gdzie są takie miejsca, na razie <clears throat> nie jestem w okolicy, więc korzystam ze wskazań mojej duszy głównie i dusz sąsiednich. Nagromadziła moja dusza trochę informacji ciekawych i są straszne ataki na mnie. Zapytam się teraz wahadełka, kto jest autorem, kto jest szefem operacji przeciwko mnie w tej chwili. Proszę o nazwisko. Tu mam u góry dwa rodzaje, tu już sobie przygotowałem, tu było za wąsko, więc zrobiłem troszkę szerzej, a od dołu jest rozstrzelonym, żebym dokładnie wiedział. No więc szukam pierwszej litery.
L pokazuje mi? Tak, L, druga litera. L, L, tak, L, trzecia litera. C, H. Pytam się w procentach, czy to jest tak, czy to jest tu na 100%. Lech, Lech, Lecho, Lechow, Lechow, Lechow. Zaraz zobaczymy, bo tu ledwo mi się to trzyma. Jest to zakazane nazwisko, brokowane, ale tym można odczytać. Lechow, Lechow, Lechowi, Lechowicz, czy to jest Lechowicz? Jakiś Lechowicz, Lechowicz, tak. Nie ma mapy w tej chwili tu przy sobie, bo bym pokazał, gdzie ten Lechowicz jest. Następnym razem postaram się trochę inaczej zorganizować wskazania, żeby pokazać na mapie, gdzie to jest. Zapytam się teraz, ile ten Lechowicz żyje w jednym wcieleniu? Ile lat? I sprawdzę na tym wskazaniu tutaj. Pokazuje mi na maksimum, czyli na miliard. Razy, trzeba to pomnożyć przez więcej niż 1000. Trzeba to pomnożyć przez 100 tysięcy. Czyli miliard i jeszcze 5 zer razy 5. No to słuchajcie, to są niesamowite wskazania. <clears throat> Ja wiem, że to brzmi absurdalnie. Tyle lat koleś żyje sobie <clears throat> w jednym wcieleniu. No ale tak mi wychodzi, że to są gnidy, które nie umierały, mają straszliwą wiedzę, mają zero emocji i są monopłciowi. Czyli to są pedały po prostu, krótko mówiąc. Stąd ta promocja pedalstwa, jeżeli chodzi o kobiety, jest to fikcja w ogóle. To są zaburzenia hormonalne, sztucznie wywoływane. U mężczyzn również, jeżeli chodzi o mężczyzn, którzy normalnie ulegali wcieleniom, czyli pedalstwo to jest sztucznie wywołane, hormonalnie. A przy okazji zapytam pana Biedronia, czy pan Biedroń jest mężczyzną? Nie, pan Biedroń jest kobietą. <clears throat> Pan Biedroń to jest normalny człowiek, awatar zresztą. Awatarka. Jest to kobieta hormonalnie przekształcona w mężczyznę. Także czas dla pani Biedroń <clears throat> przebyć po prostu kurację. Jest pani piękną kobietą. Niech pani sobie da spokój z tym ruchem całym pedalskim, bo to nie jest pani, to nie jest nasze, to nie jest z nas, z ziemi. I te wszystkie demonstracje, te wszystkie manifestacje gejowskie, lesbijskie, to jest celowo po to, żeby przygotować nas do wprowadzenia tutaj sodomy. Sodomy, tak. Pedofilii, pedalstwa i tak dalej. Ja nie jestem jakimś tam, powiedzmy, wrogiem, że chcę się bić z nimi, czy chcę ich. Nie, po prostu ludzie, opamiętajcie się, jesteście ofiarami. Ofiarami zaburzeń hormonalnych, które są kreowane przez te gnidy. Przez takich jak ten Lechowicz, który żyje tutaj tyle lat, kieruje operację przeciwko mnie, ja cię, Lechowicz, znajdę i cię rozpierdolę po prostu, wiesz, za pomocą medytacji. Medytację ogłosimy. Myślisz, że co? Masz do czynienia tutaj akurat z kolesiem, który jest nieuchwytny. Jestem w samochodzie i spierdalam was. Nawet nie możecie mnie zlokalizować. Zobaczcie. Taki mamy system ochrony. Ludzie, jeszcze o tym systemie ochrony powiem. W każdym razie, tak. Pytanie zadam. Ile 10% tych wrednych komentarzy na moim blogu jest dziełem agentów Mossadu? Pokazuje mi 79%, 80% dziełem agentów Mossadu. Ile 10% usunęliśmy już ich medytacjami? Ponad 50, około 50% usunęliśmy. Za około ile miesięcy zostaną wszyscy usunięci? Z góra 7 miesięcy nie zostanie żaden. Tak działają medytacje. Za każdym komentarzem, który zostawiają te gnidy opłacane, zostaje ślad energetyczny i za pomocą tego śladu energetycznego możemy dotrzeć do tego, kto to wpisał, gdzie, jak, ja mogę znaleźć miejsca, ale to dusze znajdują. Ja nawet nie muszę ogłaszać tej medytacji. Nasze dusze są już w kontakcie i to wystarczy. I to wystarczy. <clears throat> Żeby nie przedłużać odcinka, jeszcze może jakieś jeszcze jedno badanie zrobię. Ciekawa rzecz, bo nawet tego nie sprawdzałem. Czy akurat to sprawdzałem i od tego zacznijmy, bo to jest bardzo ważne, bo mi ciekawe rzeczy wyszły. Żeby była pewność, jeszcze raz pryskam sobie nanowodą, którą wykreowałem na deparchatorze. Woda jest silniejsza od wszelkich wód sprzedawanych w Polsce, za granicą. Jest to fenomenalna woda, która leczy, czyści oczy, no po prostu jest genialna. I to możecie sobie sami na deparchatorze zrobić, wkładając mały kieliszek do środka. Bardzo proste. Tworzą się bąbelki, od razu widać, jaka to jest woda silna. Pokażę też na innym odcinku. W każdym razie tak. Czy doktor Zbigniew Kękuś żyje? No i pokazuje mi na nie. Myślałem, że przejdzie na tak, że jest jednak okej. Proszę Państwa, oni zamordowali Kękusia. Doktora Zbigniewa Kękusia. Ile miesięcy temu to było? Pytam się. Ile cyfrowa to jest? Tak? Ile tygodni temu? 1, no około 10, 9 dni temu. 9 dni temu doktor Kękuś został zamordowany, zastąpił go klon. Czy tak? W ilu procentach mam rację? Ilu 10%? Tak. Klon Z duszą parcha, czy powiedzmy z podpoziomami parcha, gnidy, przepraszam, wsadzonej tam sztucznie za pomocą technologii. Czyli to, co teraz się prezentuje jako Zbigniew Kękuś, nie jest Zbigniewem Kękusiem. Czy moja matka żyje? Proszę bardzo. Moja matka nie żyje. Czyli to samo ze Zbyszkiem. Tak. Czy brat mojej matki żyje? Proszę bardzo, też nie. Pisze do mnie tutaj w imieniu brata jakieś kalumnie, tutaj wysyła mi WhatsAppem. Ja cię znajdę, parchu! Ty myślisz, że co? Ty myślisz, że co, kurwa, będziesz wchodził w moją rodzinę i będziesz udawał mojego wujka? Jebany gnido? Pedale? Może mi zamkną ten kanał, pierdolę, to będę wysyłał mailami wszystkim ludziom. Dobra, tyle na dzisiaj. Kolejne odcinki już niedługo. Rozpierdolimy ich, naprawdę.